Dziś o tym, jak kupiłem 5 zł za 500 zł. Słuchajcie, kupiłem 5 zł za 500 zł. Jak to jest możliwe? Wiem, że wiele osób zbiera destrukty. Ja też się bardzo tymi destruktami od początku, kiedy zacząłem się interesować tą numizmatyką, interesowałem. Pamiętam, jak mój ojciec miał różnych kilka destruktów ciekawych i się zastanawiałem, czy ta moneta jest zepsuta, dlaczego tak wygląda. No i kupiłem sobie tak naprawdę pod kątem nagrania materiał na kanał. Kupiłem 5 zł. To było, kurczę, chyba w kwietniu. Patrzę, że termin ważności etykiety, tu jest ten rejon. Tak, to było w maju. Dokładnie to było w maju. No i monetę schowałem. Prawdopodobnie <laughs> zapomniałem, gdzie schowałem, bo nie mogłem jej znaleźć. No i tutaj co się okazało? Troszeczkę zimniej się zrobiło. Kurtka wyszła z szafy i patrzę, wkładam rękę. A co my tu mamy? Mamy paczuszkę. Już ją spisałem na straty. Otwórzmy. Pokażę, co tam jest w środku. Sam jestem ciekawy, bo już nie pamiętam, przyznam szczerze. O, mamy paragon. No jest. 557 zł 99 groszy. Sama moneta 549 zł. Co mamy w środku? O, ładnie zapakowane. Będę musiał noża jeszcze użyć. Bardzo delikatnie zresztą. Jest w folderze. Dobrze zabezpieczona. Mogę ciąć z tej strony. No i mamy. No i zobaczcie, jak to wygląda. To jest destrukt. Przesunięcie rdzenia, jak dobrze widzicie. Mamy rok 2020. Jest to bardzo rzadka moneta. W tym momencie osiągająca dosyć duże ceny w stanach menniczych. A tutaj dodatkowo jeszcze destrukt. I stąd taka cena tak naprawdę. Bo tak jak obserwowałem sobie, to destruktów na przykład 2016 jest dosyć sporo. Widziałem na różnych portalach, a tych jest dosyć mało. I co tutaj mamy? Mamy tak naprawdę przesunięcie rdzenia. Na awersie ono praktycznie dochodzi do rantu. Tutaj tak naprawdę jest bardzo mocne rozlanie. Dodatkowo jeszcze, jak sobie weźmiemy ją pod światło, to jest spory prześwit. Półksiężyc się zrobił.
Dla porównania mam tutaj taką monetę w naszej kopertce. I to jest rok 2008. To jest bardzo, bardzo rzadka moneta. Ona jest w stanie około menniczym. No i widać, że jest zwyczajna, można powiedzieć. Po pierwsze, nie jest w takim stanie. Po drugie, nie jest destruktem. To, co jest tutaj ciekawe, no to na portalach różnych aukcyjnych obserwuję, że bardzo dużo ludzie wystawiają destruktów. Totalnie nie wiedzą, jak wyceniać. Nie każdy destrukt jest dużo warty. Najwięcej są warte destrukty z roczników takich rzadkich, które rzadko występują i można sobie poobserwować na aukcjach, które są częściej występujące, które mniej. No i tutaj przede wszystkim to też ma duże znaczenie przesunięcie. Duże przesunięcie rdzenia. Sam prześwit już jest w tych monetach bimetalicznych, ma bardzo duże znaczenie, no bo widać, że to przesunięcie jest spore. No i tutaj dodatkowo urody dodaje to, że ta moneta jest rozlana centrycznie. Orzeł jest cały żółty, a jak schodzi w dół, to ten taki języczek, który tutaj się wylał, no to zakrywa całą datę. Jest to bardzo efektowny destrukt. Pozdrawiam wszystkich, którzy zbierają destrukty. Także jak widzicie, można być takim szaleńcem, że kupować monetę 5-złotową, którą jakby dzieci moje dorwały w swoje ręce, mogłyby pójść i kupić sobie coś w sklepie. A tutaj 500 zł.